Lepiej chyba mówić szczerze, bo wydaje mi się, że to zawsze lepiej brzmi, a poza tym chciałyśmy coś naprawić w naszym związku, więc no, tylko prawdę zakładałyśmy.
Mhm.
No i z tego, co słyszałam, to udało się naprawić i niedługo ślub, tak?
Tak. W końcu to już jest taka oficjalna, bo te rozmowy o ślubie gdzieś tam były, ale nigdy nie było żadnych konkretnych działań, a teraz już jest bardzo konkretnie, już mamy konkretną datę, lokalizację.
Tak.
Rodzina już wie, ale jeszcze nie dostała oficjalnych zaproszeń, ale się projektują, mamy wedding planerki, więc wszystko już jest jakby w procesie.
Tak.
Bardzo się cieszę, bo to oznacza, że nagroda pójdzie na pokrycie kosztów ślubu, tak to widzicie?
Tak, no myślę, że troszeczkę będziemy musiały jeszcze gdzieś tam ze swojego portfela jakieś tam zaskórniaki wyciągnąć, bo jakieś tam <laughs> tak, takie drobniaki,
Jakieś drobniaki.
Nie ukrywamy, że też to było takim, że ten ślub poza tymi jakimiś naszymi rozterkami też był problematyczny, bo no w Polsce związki partnerskie są nielegalne, śluby są nielegalne, więc też nie miałyśmy jakiejś większej motywacji, by ten ślub się odbył.
ale
A no wygrana jakby dała nam budżet na to, żeby jednak to marzenie spełnić i myślę, że super, że tak się stało przypadkiem zupełnie. Myślę, że ten ślub prędzej czy później tak by się odbył, ale no tutaj jakby mamy większą swobodę w podejmowaniu działań w związku z wygraną.
tak.
A czy nadal spotykacie się, mimo tego, że otwarcie mówicie o swojej relacji, miłości i tak dalej, z takim brakiem akceptacji tutaj w Polsce, z jakimiś wrednymi komentarzami wciąż? Bo pamiętam, że kiedyś tak, no ale dzisiaj?
Na żywo raczej nie, ale w internecie mamy tego mnóstwo. Nawet nie, no w takich codziennych reelsach, które czasami dodajemy, po prostu pojawiają się takie komentarze. Ale chyba już nas to jakoś tak mocno nie rusza.
Może nas to nie rusza, aczkolwiek nie wiem, teraz w internecie można było przeczytać, że Zuckerberg, tak, Meta zmienił politykę prowadzenia mediów społecznościowych i więc na Instagramie na przykład można już mówić negatywnie, tak, gdzieś tam ten negatywny język w stronę osób LGBT używać. No i jest to dość problematyczne, bo ta fala hejtu narasta, ona jest. Mam wrażenie, że nawet bardziej jest wyczuwalna niż jakiś czas temu. A teraz jest takie jawne przyzwolenie na to, że tego języka nienawiści można używać. No i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.